Panie trenerze, najbliższe spotkanie z AZS-em AWF Gdańsk, drużyna młoda, ale solidna, groźna przede wszystkim na swoim terenie.
Rzeczywiście tam jest sporo zawodników, którzy byli w reprezentacji młodzieżowej Polski, w SMS-ie, młodzi, ambitni, ale jednocześnie już doświadczeni, bo nie grają pierwszy sezon w Ekstraklasie.
Tak myśląc bardzo na skróty, gdyby była większa skuteczność, lepsza skuteczność niż tylko 50% w meczu z Vive, kto wie, jaki byłby wynik, to zdecydowanie musicie poprawić w meczu z Gdańskiem.
Na pewno jeżeli w bramce stoi tak dobry bramkarz jak Cleverly Vive, to ciężko nawet z łatwych wydaje się pozycji zdobyć bramki. Bramkarze Gdańska nie są takiej klasy jak ten zawodnik, o którym mówiłem. Na pewno będzie łatwiej go pokonać.
Ma pan do dyspozycji wszystkich zawodników, wszyscy są zdrowi?
I Achruk jest po takiej dłuższej przerwie spowodowanej urazem pachwiny i to są wszyscy zawodnicy, którzy odczuwają jakieś dolegliwości.
Już pan zdecydował, kogo pan zabierze na ten wyjazd, czy to jeszcze za wcześnie?
No mamy dzisiaj, jeszcze jutro trening, także specjalnego tutaj wyboru nie mamy. Jeżeli nie gra Achruk, to gra Rosiak. Jest tylko ewentualność Łucak-Żmurko, ale Łucak zagrał w ostatnim spotkaniu dobrze i on pojedzie.
Dziękuję.